Hej, witam serdecznie. Co dzisiaj? Dzisiaj będziemy obrabiać <clears throat> drzwi, które zostały źle obmierzone. Jest tutaj szpara między opaską a drzwiami, około 1,5 cm. Chciałem Wam pokazać, jak to robię, szybko, bezboleśnie. Więc miłego oglądania. Hej. <clears throat> Pierwsze, co robimy, to obrysowujemy sobie dookoła naszą futrynę ołówkiem. Dobra. Co będziemy potrzebowali do obróbki naszej drzwi? Są to <clears throat> opaski do płyty gipsowej. Jest to dokładnie profil zamykający płytę. No i oczywiście płytę gipsową. W pierwszej kolejności ściągamy opaski oczywiście. Dobrze, że nie są przyklejone. Na szczęście. Okay. Następnie mierzymy, jaką mamy dać tę płytę. To akurat 1,5 cm. Wymierzamy szerokość płyty, to jest 5 cm. I tniemy paski. Tutaj jest też 5 cm. I tutaj jest 5 cm. Paski oczywiście tnę na podłodze, ale wcześniej sobie podłożyłem coś pod płytę, żeby nie uszkodzić wcześniej położonej podłogi. Pamiętajmy o tym.
Żeby ładnie to wyglądało, nasza robota. Jak widać, idziemy to ładnie naklejemy. Już mamy przygotowane. Piankę. Już mamy piankę ściętą. Tutaj przygotowane. Zapraszamy sobie złożyć listę. Możemy to zrobić pod kątem 45 stopni oczywiście. Jak już widać, gdy już mamy tak wycięte listwy, przygotowujemy płytę, wkładamy listwę płytę gipsową.
Dopasowujemy płytę do wyciętej listwy. Robimy tak z następnymi. Sprawdzamy już wepchane listwy, prawda? Jeszcze nie ma jakiejś małej pomyłki. Ja to sobie zaznaczam do kąta w ten sposób. Po montażu. Żeby miało ręce i nogi. Proszę. Przecinam to sobie na ukośnicy. Tak to wygląda. Mi wyszło ładnie. I dopasowuję następne listewki. Gdy już sprawdziłem listewkę, dopasowałem ją ładnie do futryny. Przyklejam ją na jakimś kleju. Chyba szybkie wytłumaczenie, dlaczego to robię na tych listwach plastikowych. Z tego względu, że jak dopasuję teraz opaskę górną czy dolną do oryginalną z drzwi, już nie będę musiał obrabiać tego. Rozumiecie? Także mam gotową obróbkę, nic tu nie będzie mi chłonęło żadnej wilgoci lub coś w tym stylu, kuchnia. Także mam gotową obróbkę. Jedynie co, to staram się ładnie te listwy, to wszystko dopasować do tego ołówka, co sobie wcześniej zaznaczyłem. Efekt końcowy będziecie widzieli za chwilę. Ja robię dalej.
Sprawdzamy ostatnią opaskę, ramówkę. Oczywiście wszystko jest ok. Kleimy. Dopasowujemy do tego ołówka, co żeśmy sobie narysowali. Jest ładnie. No i patrzymy, jak nam to wyszło. Zakładamy opaskę.
Delikatnie jeszcze jakiś retusz. O, poprawka. I wyszło nam ładnie. I zamiast centymetrowej dziury mamy ładny pasek wsadzony. No niestety, nie wszyscy instalatorzy o tym myślą. Drzwi czasami im się pomyli, zostawią taką dziurę. No dziura była taka, prawda? A dzięki mojej obróbce listwą plastikową to do gipsu wygląda to tak. Jak Wam się podoba robota, dajcie lajka, komentujcie i suba. Dzięki, hej, pozdrawiam.